Jak zachować dobrą kondycję, spędzając dużo czasu za kółkiem? Jakie proste akcesoria do ćwiczeń warto mieć w samochodzie? I gdzie szukać motywacji do treningu, kiedy naprawdę nam się nie chce? Nazywam się Małgosia Zmaczyńska i o treningu w drodze rozmawiam z kierowcą firmy Raben, Adrianem Poździejem, znanym jako Trucker Packer. Podcast wDrodze dowozi Raben. Dzień dobry, dzień dobry, mój drogi Adrianie. Bardzo się cieszę, że porozmawiamy dzisiaj o zupełnie innym obliczu pracy kierowcy zawodowego, ponieważ już w podcaście naszym gościliśmy twoich kolegów po fachu, którzy jeżdżą też ciężarówkami, ale mam wrażenie, że wasza praca, mimo że jest bardzo podobna, to trochę się różni ze względu na to, jaką ty dodatkowo, że tak powiem, pasję uskuteczniasz, jeżdżąc ciężarówką.
No witam, witam serdecznie, też bardzo mnie cieszę, że Cię mogłem poznać, spotkać się z Tobą. No to co, przechodzimy do dzieła, tak? Porozmawiamy sobie troszeczkę.
Od razu widać, że sportowiec, konkrety. No właśnie, bo ty znany w internecie jesteś z tego, dotychczas może raczej byłeś znany, że zajmujesz się kulturystyką, trenujesz siłowo, mimo że cały czas jeździsz ciężarówką i te twoje treningi no nie wyglądają tak jak standardowe, że tam wiesz, wstajemy sobie rano albo po południu po pracy, ubieramy sobie dresik, idziemy na siłownię, tylko zatrzymujesz się na parkingu i wtedy zaczyna się twój trening.
Tak, dokładnie tak to właśnie wygląda. To jest tak, że nawet jak są okresy zimowe, jest zimno, jest minus 10 stopni, ja wyciągam sprzęt i ja ten trening robię. No dlatego można powiedzieć, że jako zasłona ten Adrian Trucker Packer motywuje bardzo dużo ludzi, nawet tych, którzy nie są kierowcami, mają normalne życie, czyli pracują 8 godzin gdzieś przy biurku, idą sobie do domciu, ale brakowało mi motywacji na trening. Zobaczyli mnie, kierowcę ciężarówki, który jeździ po Polsce, ćwiczy na różnych parkingach, gdzie ma problem nawet nieraz z prysznicem, bo nie są takie parkingi, że prysznic jest wyłączony albo nieczynny, jakaś awaria, a w czasie pandemii niestety było tak, że było dość często, no to wiadomo, wtedy musiałem nas wykorzystać z butelki jakiejś, żeby się wykąpać, ogarnąć, jak była zima, no to było troszeczkę ciężej, no ale dało się radę, ale dzięki temu właśnie można powiedzieć, że też zmieniłem troszeczkę stereotyp kierowca ciężarówki, bo jak to wiadomo, że kierowca ciężarówki to jest otyły, gruby, bezsilny, a to tak.
Na amerykańskich filmach szczególnie.
Dokładnie, tak to szczególnie widać, a tu jednak pokazałem troszeczkę oblicze innego kierowcy ciężarówki, który po prostu jeździ, trenuje. Jak moje treningi zauważyłaś, że one to są troszeczkę nie takie, że sobie wychodzę, pajacyki pomachać i chowam się do kabiny, tylko tu już stricte są bardziej podkulturystyczne one wtedy były, tak? Jak się przygotowałem do zawodów kulturystycznych, no i tu 13 lat zajęło mi to, żeby po prostu wyjść na tą scenę kulturystyczną, czyli to nie jest tak, że w ciągu roku zrobiłem formę, tylko te lata ciężkiej pracy, forma była na tyle, że wyszedłem na scenę i wtedy zdobyłem też trzecie miejsce na zawodach kulturystycznych, gdzie rywalizowałem z osobami, którzy może nie są kierowcami, może nawet niektórzy to mieszkają, bym powiedział, na siłowni sobie trenują, bo tam pracują, no i z nimi musiałem właśnie rywalizować i wtedy się fajnie udało zdobyć fajne miejsce.
Mhm. Mhm.
Za chwilę przejdziemy do tego, jak to się wszystko zaczęło, bo każdy ma ten moment, kiedy musi zacząć. Ale powiem ci, że ja, ponieważ też sporo podróżuję samochodem i często zajeżdżam na jakieś mopy przy autostradzie, to kiedyś właśnie wysiadłam z samochodu i właśnie któryś z kierowców ciężarówek, nie sądzę, że to byłeś ty, bo mniej więcej pamiętam rysy twarzy tamtego kierowcy, z ketelkiem sobie stał przed swoją ciężarówką i robił trening. I jak ja wtedy to zobaczyłam, to było takie: kurde, Zmaczyńska, a ty czasem siedząc w domu, cieplutko, tutaj wszystko dogodnie, nie chce ci się ruszyć z kanapy, a ten człowiek cały dzień siedzi w ciężarówce i ma tą motywację, żeby zrobić trening. Także ja się nie dziwię, że motywujesz ludzi również niezwiązanych z branżą, że tak powiem. Więc opowiedz mi, co było tym takim przełomowym momentem, że stwierdziłeś, dobra, jeżdżę i mam taki tryb pracy, ale jednak chcę, cudzysłów, być fit.
No to może zacznę od początku, jak to było tak, 2008 rok, ja zacząłem być kierowcą ciężarówki, dokładnie kwiecień, wtedy miałem dokładnie 19 lat i 7 miesięcy, a wcześniej byłem, można powiedzieć, chłopakiem, który zawsze żył tym sportem, a to piłka nożna, a to jakiś trening bokserski sobie robiłem, no i też z kolegami chodziliśmy na siłownię, tylko że kiedyś dawniej, nie oszukujmy się, nie było takich siłowni, jak są teraz, to były takie siłownie bardziej w komórkach porobione, pamiętam swoje pierwsze ciężary, no to tak, kawałek rury, to była ta moja pierwsza sztanga, można powiedzieć, że tak, butelki z wodą albo z piaskiem, 4, taśma i to była moja pierwsza sztanga, tak zacząłem trenować, tak to właśnie takie czasy były.
Mhm. Mhm.
I chodziliśmy z kolegami po komórkach ćwiczyć. Dopiero później powstawały tak w piwnicach, w pralniach, w blokach takie, można powiedzieć, profesjonalne już siłownie, tak, <laughs> nie ma co porównać do teraz, ale już takie troszeczkę lepsze. No i tak właśnie z kolegami sobie chodziliśmy. Ja wtedy już zrobiłem te prawo jazdy, zacząłem być kierowcą ciężarówki. Tak 2 tygodnie czasu pojeździłem, a koledzy dalej robią formę, a ja stoję w miejscu, mówię, nie, no tak to nie może być, no nie? Adrian, zabieramy siłownię do ciężarówki i szukamy sposobu na trening. I tak to się zaczęło, że od 2008 roku zacząłem kierowcą, tak 2 tygodnie jeszcze pojeździłem, żeby się nauczyć tego wszystkiego, wiadomo, ten stres przeżyć, bo to wiadomo, pierwsza trasa, jeszcze zacząłem jeździć za granicę, no i później mówię, zaczynamy trenować, robić formę i tak to się zaczęło, że po prostu jak za młodego trenowałem, no to zabrałem sport ze sobą do ciężarówki.
No i w sumie dalej za młodego trenowałeś, bo jak mówisz, miałeś 19 lat, więc...
No też można powiedzieć.
<laughs>
<laughs>
Okej, no to powiem ci, że całkiem dobry staż już masz.
Tak, ja już łącznie ćwiczę, jak sobie przeliczyłem, no to tak już będzie z 19 lat, 18 lat. Czyli cały czas jestem w sporcie. No a teraz jak byłem na przykład, przygotowania teraz zrobię, może to później dokończymy sobie ten temat, bardziej go rozszerzę, bo teraz ogólnie skończyłem z kulturystyką, ale przychodzę na sztuki walki, że też sztuki walki trenuję w trasie, no to nawet Tyberiusz Kowaczyk, go serdecznie go pozdrawiam, wczoraj z nim miałem właśnie sparring, miałem z nim trening, powiedział, kurde Adrian, ale ty jesteś wysportowany gościu.
Mhm.
A ja do niego, gdzie? Przecież ja jestem kierowcą ciężarówki. <laughs> No, i zaczęliśmy się śmiać, no nie?
To powiedz mi, powiedziałeś, że zabrałeś siłownię do ciężarówki, także jakie było twoje podstawowe wyposażenie wtedy?
Wtedy tak miałem, pamiętam, 2 hantelki, Zamiast kalimaty był kocyk, <laughs> bo jeszcze kalimaty nie było dostępnej w tamtych latach, no to był kocyk i dwa hantelki, troszeczkę tam jeszcze miałem jakieś taśmy, pamiętam kiedyś się oglądałem filmów amerykańskich, że widziałem na takich taśmach ćwiczą jakby pasach, a ja, że jeździłem plandeką wtedy na początku, to miałem takie zwykłe pasy i sobie też na tym jakieś podchwyty robiłem, podciągałem, jakieś tam sobie, nie wiem, na naczepie złapałem się belki, żeby się podciągać, takie różne kombinacje sobie robiłem, czyli też wykorzystywałem dużo własną masę ciała do treningu i z biegiem czasu już nawet doszedłem do tego, że miałem ponad 200 kg obciążenia w ciężarówce.
No tak, to prawda. Mhm. Ale te hantelki, co sobie na początku zabrałeś, to były takie z regulowaną...
Tak.
Okej.
One były zregulowane, były dwa hantelki, a jeszcze miałem sztangę. Sztangę normalną, że po prostu mogę sobie ten ciężar nałożyć. To był taki mój podstawowy zestaw, ale z biegiem czasu już sobie ławeczkę też dokupiłem, a ci wtedy miałem ławeczkę, pamiętam, tylko mówię, gdzie ją tu zabrać do tej ciężarówki. Ale dla chcącego nic trudnego i z biegiem czasu mówię, a już zabieram ławeczkę, a zabiorę to, a zabiorę jeszcze worek bokserski, sobie boksowałem też w trasie, trenowałem. Czyli cały czas, można powiedzieć, tak się bawiłem sportem w trasie.
A gdzie ty to wszystko trzymałeś? W sensie, okej, no macie duże naczepy, ale nie sądzę, żebyś to wsadzał do naczepy zatowarowanej.
Wszystko miałem właśnie w ciężarówce, w koniu. Właśnie często zadawane pytanie, Adrian, gdzie ty to wszystko mieścisz? A ja to wszystko właśnie mam w ciężarówce. Jak wcześniej wspomniałem, dla chcącego nic trudnego zawsze znajdziemy miejsce na odpowiedni sprzęt. Na przykład mam na górnym łóżku worek, ławeczkę sobie woziłem. Jeśli chodzi o ciężary, no to po bocznych schowkach, tam gdzie są też pasy i tak dalej, ja tam sobie upychałem, układałem, a dwie dwudziestki, takie duże ciężarki, to miałem załóżmy na miejscu pasażera tam schowane przy, <laughs> można powiedzieć, przy nogach pasażera.
Mhm.
<laughs> No czyli znalazło zawsze się fajne miejsce, żeby pochować.
Naprawdę dobrze wyposażona siłownia. Rowerka mi tam tylko brakuje z takiego, <laughs> albo bieżni.
Dokładnie. <laughs> No właśnie mam steper jak coś.
Okej.
<laughs> Steper mam.
To jak wtedy to wyglądała ta twoja rutyna? Ruszałeś w trasę, to już więc z tego wcześniejszego podcastu mniej więcej wiemy, jak ten system cały wygląda ruszania w trasę, ale powiedzmy, przejechałeś dystans, który miałeś tego dnia zaplanowany i co? I wtedy robiłeś postój i zaczynałeś trening?
Tak, to właśnie wyglądało tak. Przeważnie było tak, że nieraz robię z rana sobie, załóżmy, to jest tak, że u mnie ciężko właśnie wyliczyć, kiedy ja będę trenował, bo dużo osób mi się nas pyta, no nie, teraz w tym momencie, Adrian, gdzie będziesz ćwiczył? Mówię, nie wiem. Wszystko zależy, się robota ułoży. Na przykład jak wykorzystuję każdą daną chwilę, żeby robić trening. Jest taka sytuacja, że rano wstaję, mam czas, bo się wcześniej obudziłem, robię ten trening, pierwszy załóżmy. Tak jak wtedy przygotowałem się na zawody kulturystyczne, to musiałem dwa treningi dziennie robić. Trening aerobowy godzina, czyli szybki chód albo steper w ciężarówce, a później trening siłowy. No to z rana zawsze robiłem sobie, wiadomo, ten trening aerobowy. Później w ciągu dnia, jak na przykład jak widziałem jakaś kolejka jest na rozładunku, załadunku albo pod rampą, mówię, a dopiero za jakieś półtorej godziny cię rozładują, no to wtedy wyciągałem szybko sprzęt i robiłem trening, bo półtorej godziny potrzeba na trening. No ale jak w ciągu dnia się fajnie robota układała, no to załóżmy po tych 13-12 godzinach pracy, kończyłem robotę, nie wiem, na druga w nocy, wyciągałem sprzęt i wtedy dokończyłem sobie twój trening. Pauza 9 godzin, obudziłem się wcześniej, bo trzeba zrobić trening aerobowy z rana i znowu tak wyczuwanie dnia, gdzie mogę zrobić trening. <laughs> No, czyli po prostu musiałem, nie było takiej stałej godziny, że robię tu, w tym miejscu trening, po prostu musiałem sam przewidzieć, gdzie będę mógł go zrobić.
Ale wiesz, co mnie zastanawia, że tak jak zacząłeś swoją przygodę z kulturystyką wówczas, to twoją motywacją było to, że koledzy progresowali, a ty nie.
No i ja myślę, że to jest fajna motywacja. Motywacja zewnętrzna działa przez jakiś czas i psychologia to mówi, że jak najbardziej, ale w pewnym momencie musisz mieć tą motywację wewnętrzną, bo zewnętrzna już ci nie wystarczy. Więc jak ty motywowałeś się, żeby po 13 godzinach o 2 w nocy jednak zrobić trening, a nie po prostu zawinąć się w kołderkę i pójść spać?
No powiem ci tak, jeszcze dokończmy o moich kolegach, tak, koledzy można powiedzieć po roku czasu już wysiedli, przestali, bo już mieli pracę, tak dalej, poszli na jakąś budowę, czyli im motywacja padła.
Motywacja odpadła sama. <laughs>
Ja dalej, dalej sobie po prostu kontynuowałem to. Można powiedzieć, że ja po prostu lubię to, co robię. Na przykład jak normalny taki Kowalski musi zjeść, załóżmy, śniadanie, no to ja też muszę zrobić ten trening. Czyli dla mnie to jest taki już nauk, tak, że bez tego raczej żyć nie będę mógł.
To bardziej jak mycie zębów. Okej.
Dokładnie, tak, no, tak można też powiedzieć. No czyli po prostu ja danego dnia, jak wiem, że mam coś zrobić, a jak się nakręcałem, to po prostu te cele moje tak w życiu. Na przykład kiedyś zawsze trenowałem, byłem taki niby przy kości, ważyłem około 110 kilo, niby ćwiczyłem, tak? Ale dużo ja wtedy jadłem i zawsze chciałem tą sylwetkę zrobić jak najlepszą, jak najlepszy być sportowcem dla siebie, tak? Żeby dokładnie, dokładnie.
Zredukować trochę.
No i żeby to łamać swoje te słabości w głowie. I takie sobie cele ustawiałem. A dobra, zrobię to, a zrobię teraz ten trening, a zrobię tamten trening. Ja nawet takie treningi robiłem crossfitowe w trasie, jak na mnie patrzyli niektórzy, to się śmieli, bo tak ja sobie porozkładałem tylko sprzętu, tu załóżmy minuta ciężkiej pracy, tutaj 30 minut odpoczynku, minuta ciężkiej pracy. Tam jeśli chodzi o treningi, to ja tam dużo robiłem, nie tylko takie kulturystyczne, ale też ten fighterskie treningi, też crossfitowe treningi sobie robiłem. Czyli tak, takie można powiedzieć, bawiłem się cały czas tym sportem. No ale przez ten czas właśnie, jak wcześniej wspomniałem, że postawiłem na kulturystykę, żeby do tej sceny się przygotować, no nie?
A powiedz mi, bo już wspomniałeś, że niektórzy twoi koledzy na parkingu dziwnie patrzyli. Miałeś czasem takie sytuacje, że ktoś najpierw sobie na ciebie patrzył z takim niedowierzaniem w zasadzie wariacie, usiądź, odpocznij sobie, a potem podchodzili i zaczynali ćwiczyć z tobą, pytali, czy mogą skorzystać z twojego sprzętu?
Tak, właśnie powiem, że takie sytuacje na parkingach, no to rzadko mi się zdarzają. Niektórzy także patrzą, patrzą, kurde, a fajnie to wygląda, mogę spróbować, mogę spróbować, no to jest, ja się wtedy jaram, naprawdę, że ktoś do mnie podchodzi.
Mhm.
Ogólnie kierowcy tak patrzą bardziej z boku. Ja może powiem o moim hejcie, że ja przez pierwszy rok, będąc w sieci, jak zacząłem to pokazywać, ja byłem przez to mega hejtowany za to, że ja po prostu ćwiczę w trasie. Gość...
Ale przez ludzi z branży?
Tak, brałem przez kierowców z branży i na przykład była taka sytuacja, że kolega, który zrobił taki post, piwo, zakąska w ciężarówce, on miał więcej lajków, mega komentarze niż ja, który pokazał, jak ćwiczy, jak zadbać o zdrowie, zadbać o dietę. Ja byłem tam, można powiedzieć, za przeproszeniem jechany przez tych swoich właśnie, można kolegów z branży, ty debilu, lepiej się piwa napij, na łóżku poleż, co ty robisz, tak dalej, jakieś wygibasy na parkingu i tak mi jechali, tak? Ale no teraz właśnie tak się fajnie piłeczka obróciła, że po roku czasu ci, którzy mi wyzywali, Adrian, robisz mega robotę, idę w twoim kierunku, dzięki tobie zgubiłem już 15 kilo, dzięki tobie zgubiłem już 30 kg, a jednego mam rekordzistę, który nad około 400 kilo zgubił dzięki mnie. Z początku mnie wyzywał, śmiał się ze mnie, bo był wiadomo, był gruby, ja byłem wysportowany, tak? No ale stwierdził, że kurde, fajny jesteś, oglądał, oglądał, oglądał mnie, wiadomo, z początku mnie jechał, ale z biegiem czasu się przekonał do mnie i poszedł w moim kierunku.
No ale tak jest, że niestety ludzie często krytykują i starają się podciąć skrzydła tym, którym czegoś zazdroszczą. I to zazwyczaj jest po prostu ta motywacja i chęć do działania, bo ile znasz przypadków, że ktoś jest na diecie i tutaj nie mówię takiej diecie powiedzmy bardzo restrykcyjnej, ale po prostu dba o to, co je i ktoś, kto absolutnie nie siedzi w temacie, mówi: dobra, weź sobie odpuść, no zjedz ze mną to ciasteczko.
Dokładnie, tak jest.
I nie dlatego, że naprawdę zależy mu, żeby zjeść ciasteczko, tylko żebyś zrobił to samo, co on, czyli nie trzymał się tego.
Tak, no dokładnie, żebyś nie był lepszy od niego, od tej osoby.
Tak.
Tak jest rzeczywistość. Tak samo ja mój przykład, no nie, byłem mega hejtowany, ale fajnie, że się piłeczka odebrała i to była taka sytuacja nawet, że był pierwszy mój post, dałem na grupę kierowców, tam gdzie było, nie wiem, około 60 tysięcy ludzi, no to tam właśnie mega hejt spłonął na mnie i ten sam post dałem na grupę sportowe świry, coś w tym stylu, tak po prostu dla sportowych świr, tam też było też bardzo dużo ludzi.
Mhm.
Ja tam szczerze otrzymałem mega poparcie od ludzi. Sportowy świr, mega, szanujemy takich ludzi, super robota na parkingu, ta godzina, druga w nocy, ty w zimę trenujesz i tak każdy tam mega w tym mnie popiera w tym, co robię. Z tych osób, którzy chodzą na siłownię i trenują, to tak zwane sportowe świry, tak?
Mhm.
A z kierowców, którzy nic nie robili, byli grubi, po prostu mi ubliżali, no nie, tak było na początku.
Mhm. A powiedz mi, czy właśnie powiedziałeś, że wśród twoich odbiorców są też osoby, które nie jeżdżą na ciężarówkach, to czy one na przykład pytają cię o to, jak oni mogą ćwiczyć nawet na jakichś takich krótszych trasach, gdzie, nie wiem, mają 3-4 godziny drogi przed sobą i chcieliby jednak też trochę się poruszać w tym czasie?
Tak, dużo mam takich właśnie zapytań, ogólnie dużo dziennie otrzymuję wiadomości. Adrian, na przykład nie jestem kierowcą, chcę ćwiczyć w domu. Czy w domu jak kupię taki sprzęt, jak ty masz w ciężarówce, to zrobię formę? Ja mówię, kurczę, ja zrobiłem w ciężarówce, no nie?
To jeszcze bardziej. <chuckles>
Ty zrobisz w domu, jak masz czas, to tym bardziej zrobisz tą formę, nie ma żadnego problemu, nie chcę tego nic trudnego.
Mhm.
I właśnie ci osoby, którzy codziennie są w domu, albo młodzi też, 18 lat, 19 uczy się i do mnie pisze, kurde, Adrian, jestem młody, chcę iść w twoim kierunku, no nie, że sport fajnie łączy ludzi, dlatego działamy, działamy i no i dzięki temu też właśnie też nabieram lepszej motywacji, że <laughs> wiem, że robię dobrze.
Że warto. Mhm. Ja tak właśnie rozmawiałam jakiś czas temu z moim kolegą, który miał jakąś trasę do zrobienia, absolutnie nie ciężarówką, bo osobówką, ale właśnie mówi, że kurde, od jakiegoś czasu, kiedy tak dłużej posiedzę za kierownicą, zatrzymuję się właśnie na jakimś parkingu i robię sobie jogę. Żeby ten, wiesz, kręgosłup trochę usprawnić po godzinach siedzenia.
Mhm.
Myślałam, to jest fantastyczne, bo joga faktycznie w takich sytuacjach bardzo pomaga. Jedyne co, to jest coś takiego, że jeśli w plenerze zaczynasz ćwiczyć, to sobie myślisz, kurde, ludzie na mnie patrzą tak niezręcznie, nie?
Z początku tak miałem.
Więc trzeba sobie z tym poradzić.
Tak, dokładnie. Z początku tak właśnie miałem. Ja z początku przez pierwsze swoje lata, zanim nie byłem tym youtuberem, ja uciekałem właśnie, żeby nikt na mnie nie patrzył. Ja się chowałem po naczepach, w ciężarówce, zasłaniałem zasłonki, żeby nikt nie widział, że ja coś robię, że ćwiczę.
Mhm.
Wiadomo, no koledzy, jak przyjeżdżam na firmę, na Rabena, załóżmy do Lublina, to oni widzieli, że ćwiczę i tak dalej. Jak byłem na innych firmach, no to raczej, czy na jakichś parkingach, raczej z tym się ukrywałem. Czekałem, kiedy naczepa będzie pusta, żeby sobie poćwiczyć. Tak kombinowałem.
Mhm.
No i właśnie wracając do tego tematu, Dopiero później, jak byłem tym youtuberem, stwierdziłem, a nagrywam i tak to pokazuję. Adrian, wychodzimy na parking normalnie przed ludzi i pokazuję, jak ćwiczymy. No to pamiętam, że nawet była taka sytuacja, że tak jak w sieci, jak wcześniej wspomniałem, byłem za to hejtowany, ale w rzeczywistości nikt do mnie nie podszedł, nie powiedział złego słowa, no nie?
Mm.
Jedynie tylko podchodzili, brawo, super, fajna robota, albo kierowcy niektórzy patrzyli z boku, <laughs> zdziwieni, co ja tutaj robię. A raz miałem taką fajną sytuację, na parkingu sobie ćwiczyłem, na obwodnicy Wrocławia, tam taki jest Orlen i to było za dnia, godzina chyba 14, przyjechał autobus z Niemiec, tam niemieccy tam ludzie byli, nie Polacy.
Mhm.
I oni good, good, brawo, mi bili zdjęcia, robili, super fajnie, no.
Good, good, super good.
No tak właśnie, to taka fajna, że nie Polacy, ale z innej narodowości po prostu, że super robotę robię, pokazywali, zdjęcia ze mną sobie robili, <laughs> no, taki miałem fajny i to ludzie tacy koło 40 wtedy powiedział, no, że super robotę robię, że jak kierowca, że ćwiczę, to oni niektórzy za głowę łapali, ale tak po prostu z zaskoczeniem, no nie, że bili mi brawo, że sobie ćwiczę.
<laughs> Mhm. Ja myślę, że warto dla osób, które nas słuchają, które być może nie chciałyby inwestować w cały sprzęt, bo jeszcze nie są gotowi na zakup ławeczki albo jakichś większych hantli, to myślę, że takim fajnym protipem jest, że jak na przykład jedziemy, nie wiem, na 2 dni, 3, nawet na tydzień albo jakiś urlop z domu, to żeby dalej pozostać aktywnym, to ja osobiście polecam zabierać gumy oporowe. To jest coś, co zajmuje bardzo mało miejsca, a można już fajnie wszystkie partie ciała wyćwiczyć i jakieś nawet proste treningi z YouTube'a zrobić.
Dokładnie.
Jakie ty masz takie protipy, jeśli ktoś właśnie gdzieś jest w podróży, w drodze i chciałby tą formę zachować, to jaki sprzęt ty uważasz, że fajnie schować do walizki i gdzie szukać filmików na przykład, jak ćwiczyć?
No to jest tak, jak wcześniej wspomniałeś, gumy robią naprawdę fajną robotę, ja bym też dorzucił sobie jeszcze taśmy Terix. Też bardzo mało miejsca zajmują, gdzieś sobie zawiesimy na pewno przy drzwiach, czy ja taką do ciężarówki sobie zawieszam, też super trening można fajnie zrobić.
Mhm.
I własna masa ciała. Przysiady, jakieś pompki z wyskokiem i tak dalej, takie coś w stylu tabaty można sobie fajną robić, gdzie też przy tym można powiedzieć krótki czas takiej tabaty, a spalimy bardzo dużo kalorii.
No tak, tabata potrafi zniszczyć człowieka.
Dokładnie. Często ją robiłem w trasie, to wiem.
<laughs>
<laughs>
No właśnie, ale wspomniałeś, że obecnie trochę porzuciłeś kulturystykę na rzecz sztuk walki. Więc opowiedz, jak do tego doszło.
Tak, nowe moje wyzwanie było tak, że dalej byłem kulturystą, no i jeden właśnie, można powiedzieć w cudzysłowie kolegów, zapytał się, czy nie zawalczę z jednej z federacji, której jeszcze nie mogę tutaj powiedzieć. No mówię, dobra, nie ma problemu, możemy to podjąć. No to więc porzuciłem na tą obecną chwilę kulturystykę, no i przygotowuję się do sztuk walki, czyli teraz tak, bardziej worek, jedynie treningi wytrzymałościowe, nie kulturystyczne, bo wiadomo, no sylwetka nie walczy, tak? Ja muszę się mega wzmocnić, muszę mieć dużo wytrzymałości, dobrą kondycję, no i dynamikę, żeby po prostu, no i technikę oczywiście, żeby móc ten pojedynek na przykład wygrać, tak?
Mhm.
Bo wiadomo, jak idziemy do klatki, no to chcemy wygrać ten pojedynek.
No i teraz zacząłem fajne przygotowania sobie i też pomagają mi trenerzy. Na przykład w trasie mi się udaje spotkać z Tyberiuszem Kowalczykiem. Dwa razy w tygodniu, tak średnio nam się udaje spotkać na treningu, on mnie tam trochę dociąża na tych treningach, dociąża galancie, także cały mokry jestem. Jak wychodzę, to jeszcze potrafi do mnie kapać cały czas pot.
Mhm.
No i w trasie po prostu sobie robię tak samo treningi, jak mam naczepę pustą, zawieszam sobie worek i załóżmy sobie boksuję, tam z rana sobie biegam, jakieś walki z cieniem sobie robię, też sobie robię takie różne stacje, na przykład z małymi ciężarkami, jakimiś z gumami, że po prostu jakieś, nie wiem, pompka, wyskok, łapę ciężarek sobie na przykład wyrzucam do góry, łapę gryf sobie jakieś tam robię na przykład okrążenia, jakieś takie dynamiczne w miarę ruchy, bo to wiadomo, nie robię tak jak w kulturystyce 10 powtórzeń i minuta odpoczynku, tylko tu po prostu jest praca, załóżmy, nie wiem, 30 sekund, 12 stacji, minuta odpoczynku. 10, i znowu 30 sekund, 12 stacji, minuta odpoczynku. Także tej wytrzymałości nabyć. Owszem, treningi są tutaj krótsze niż w kulturystyce, bo kulturystyka na przykład tak, jak robiłem sobie załóżmy aeroby, no to godzina. Trening siłowy, zanim wyciągnąłem sprzęt, to nieraz 2,5 godziny mi to wszystko zajęło, tak? No to łącznie mam 3,5 godziny treningu. A tu tak szczerze, taka tabata, zresztą wiesz, jak zajeżdża, no nie, wystarczy pół godziny, 40 minut i jesteśmy mega zajechani.
I tylko szukasz prysznica. <laughs>
Dokładnie, dokładnie, <laughs> tak to teraz wygląda.
Czyli summa summarum, ile tych treningów tygodniowo teraz robisz?
Teraz tygodniowo, jeśli w trasie, no to nawet wychodzi mi nieraz około 7 treningów, bo nieraz 2 razy dziennie potrafię zrobić trening. Licząc oczywiście bieganie, no to wychodzi nawet i więcej, bym powiedział, tak? Jak ja robię tak techniczny trening, robię wytrzymałościowy plus bieganie, to nieraz jak mam czas, to potrafię nawet 3 treningi dziennie zrobić. Wiadomo, to są krótsze treningi, bo na przykład jak biegam, no to biegam 25 minut. To nie jest tak, że biegam godzinę czasu, tylko 25 minut. 25 minut w ciągu dnia znajdziemy. To jest tak, że na przykład biegnę sobie 2 minuty truchtem, minuta sprint, ile fabryka dała. Znowu 2 minuty truchtem, minuta sprint. I tak 25 minut maksymalnie biegam.
To teraz zagrajmy krótką pauzą. Tak, więc jeśli dotychczas nie mieliście motywacji, bo brakuje wam czasu czy coś, to myślę, że <laughs> jednak patrząc na ciebie, każdy z nas gdzieś tam ogarnie przynajmniej te dwa treningi półgodzinne w tygodniu, bo jak widać, niezależnie od okoliczności można, jeśli tylko się chce.
Dokładnie.
Także mój drogi, mnie chyba zostaje trzymać kciuki za zbliżającą się walkę. Być może to jest twoja nowa droga życiowa, czyli sztuki walki, już nie kulturystyka. Dalej motywuj ludzi i przede wszystkim, żeby tobie nie zabrakło motywacji zarówno do jazdy, jak i do ćwiczeń.
Bardzo dziękuję.